Kuchenka turystyczna Samotny Wilk Tuba to autorskie rozwiązanie i połączenie kuchenki i E D C. Zapakowana w trwałym etui z kodury z charakterystycznym zamknięciem na rzepy, dzięki któremu zyskujemy w razie potrzeby nieco miejsca na dodatkowe akcesoria. Kuchenka wykonana została z aluminium, co powoduje, że jej waga wynosi zaledwie sto siedemnaście gram, a obły kształt ułatwia transport. Na podłużnym trzpieniu znajdują się demontowalne nóżki paleniska. Wewnątrz tuby znajduje się paliwo, które może być przechowywane również luzem, łącznie dziesięć sztuk lub w zafoliowanych pakietach po pięć sztuk. Dodam, że pojedyncza pastylka powinna wystarczyć do zagotowania wody w kubku. Oczywiście możemy zrezygnować z wypełniania tuby wyłącznie paliwem i wykorzystać tą przestrzeń na najbardziej przydatne akcesoria, nie tylko służące rozpalaniu, ale stanowiące wyposażenie ekwipunku dźwiganego codziennie. Tuba ma wysokość mniej więcej męskiej dłoni i średnicę czterdzieści milimetrów. Nanizane na nią pierścienie dają się relatywnie łatwo ściągnąć. Należy tylko pilnować, by zdejmując je, przesuwać łączeniem płaskiej ścianki i łuku pierścienia nad wystającym bolcem w tubie. Najważniejszym elementem kuchenki jest palenisko, będące jednocześnie wieczkiem tuby. Do paleniska montujemy pierścienie w ten sposób, by ścięta część pierścienia skierowana była w dół. Pierścienie posiadają dziurkę, która licuje się z wycięciem w palenisku, dzięki czemu zyskujemy większą powierzchnię, którą ogień dociera do dna kubka.
Cała kuchenka ma kształt trójnoga i stanowi dla kubka stabilną podstawę. Odległość między paliwem a krawędzią dna kubka jest optymalnie dopasowana do wysokości płomienia, tak by grzać również częściowo ścianki boczne. Po użyciu i ostygnięciu pierścienie montuje się ponownie na tubie. Jako że są aluminiowe, cały proces oddawania ciepła jest szybszy, aniżeli w przypadku stalowych elementów. Do środka wkładamy pozostałe paliwo, bądź tak jak wspomniałem wcześniej, jest tam sporo miejsca na dodatkowe akcesoria. Całą kuchenkę wkładamy do etui, dlatego nawet jeżeli nosi ślady użytkowania, sadzy i tym podobne, nie brudzi nam pozostałego wyposażenia plecaka czy kieszeni. W przypadku systemów MOLLE można częściowo wykorzystać rzepy do montażu kuchenki, tak by była solidnie przytwierdzona. Test praktyczny odbywa się w warunkach pełnego słońca i lekkiego wiatru przy zdecydowanie letniej temperaturze. Montaż w moim wykonaniu zakłada rozpalanie pastylki poza paleniskiem. Jednak osoby, które nie chcą ryzykować podgrzania sobie palców, mogą spróbować rozpalania już w palenisku. Paliwo pali się praktycznie bezdymnie, co jest niewątpliwą zaletą, ale w początkowym etapie rozpalania w tak ostrym słońcu trzeba brać na czucie, czy to już ten moment. Dlatego dobrze schować się w jakimś zacienionym miejscu, a samo palenisko umieścić w zagłębieniu, dzięki czemu ewentualny hulający wiatr nie przyspieszy nam wypalania paliwa. Uczulam użytkowników, by nie pozostawiać paleniska samemu sobie. Ogień pod wpływem wiatru radośnie dotyka jęzorami podłoża, a i samo palenisko jest gorące. Testy w lesie wczesną wiosną nie wywołały jakichś większych problemów i wypalony obszar jest relatywnie mały, jednakże ogień to ogień.
Tymczasem paliwo ładnie się wypala, dając maksymalną ilość energii. Woda dość szybko zaczęła bąblować, już po paru minutach, i wrzątek nadawał się do wykorzystania. Samo paliwo wypaliło się do zera, a części paleniska były usmalone w bardzo umiarkowanym stopniu.